Jaka mała fanta. Jest taka mała jak mój palec. A ja mam ogromną fantę. Co za szczęście. Lepiej zobaczcie, co ja tu mam. No to ja rozumiem. Dlaczego Zak ma takie szczęście? Dobra, podczas gdy on się cieszy, ja zajmę się swoją fantą. O, wychodzi z niej jakiś żel. Super. Nie mogę się doczekać, żeby go skosztować. Jaki pyszny. Oj, chyba przypadkowo połknęłam butelkę. Brawo, Monika, wszystko wypiłaś. E, teraz moja kolej. Uwielbiam fantę. To jest takie dobre. O, jeszcze trochę zostało na dnie. Muszę wypić wszystko do ostatniej kropli. Ojej, chyba język mi utknął. O nie! Zak, Zak, potrzebuję pomocy. No dobrze, daj mi tę butelkę. Ciągnę z całej siły. Aj, nie rozpychaj się tak. Au, co ty robisz, Zak? To bolało. Przepraszam. Lepiej zajmij się swoją fantą. Bardzo chętnie. Od czego by tu zacząć? Spróbuję ścisnąć butelkę. Och, to chyba nie działa. Biedny Zak, a Fanta jest tak blisko. Śmiejcie się ile chcecie. Dobra, stop. Mam pomysł. Wezmę butelkę i ją przechylę. Właśnie tak. Wow, żel naprawdę płynie. Dopóki Zak nie widzi, będę miała mały poczęstunek. I jeszcze trochę. Już prawie jeden potężny cios. Pyszne. Co to było? Świetnie, udało się. Oj, Wendy, przepraszam, nie chciałem. Yy, teraz czas na jedzenie. To jest takie dobre. Chcecie spróbować? Jestem pokryta pomarańczową mazią. Niezłe przedstawienie. Lody Baskin Robbins. Ale dlaczego takie małe? Uwielbiam lody. A w dodatku truskawkowe. O, co się dzieje z Moniką? To moje wiaderko z lodami. Tylko moje. Brr, jak zimno. Ale wyglądasz, Monika. Wendy, zjadaj swoje mini lody. Jesteście tacy wredni. No dobrze, zacznę jeść.
Mmm, bardzo smaczne. Ale ta łyżka się do tego całkowicie nie nadaje. Co robić? Mam pomysł. Odwrócę ją w drugą stronę. To było genialne. Co za bogaty smak, po prostu pyszne. Jak ona apetycznie je. O nie, skończyło się? Tak szybko? Nic nie możesz zrobić, Wendy. A teraz moja kolej. Biorę łyżkę i... Oj, utknęła. O! Wyciągnąłem wszystkie lody naraz. No to zabieram się za degustację. To jest takie dobre. Chciałabym spróbować chociaż maleńki kawałeczek. Mam pomysł. Mam jakieś dziwne uczucie, jakby ktoś stał za moimi plecami. Nie rozumiem. O, i ten ktoś kradnie mi lody. Mam cię, Wendy. Przepraszam, spróbowałam tylko troszeczkę. To bolało. Nie waż się kraść moich lodów, jasne? No dobra, to popatrzę, jak je jesz. Zjedzone. Teraz ty, Monika. No w końcu. Co to za mini łyżka? No dobra, najważniejsze, że moje lody są ogromne. Mmm, jakie to jest pyszne. Ciekawe, jak szybko znudzi jej się jedzenie. Ojej, trochę mi już ciężko. I jest tak zimno. Brrr. Postaram się wylizać wiadro od środka. Co ona robi? Myślę, że powinniśmy jej pomóc. Dzięki, Zak. Jestem prawie całkowicie zamrożona. Monika chyba zamieniła się w lodowy posąg. Wow, to jest piękne. Dlaczego mój koń jest taki mały? Jakie ładne, nie mogę się napatrzeć. No dobra. Nie mam wyjścia. Zaczynam. Założę opaskę na oczy i jedziemy. Coś niezbyt dobrze ci to idzie. Co jest? Ta pałka jest za mała. Nie dam rady nią trafić. Po prostu zerwę tego konia.
Właśnie tak. Co ma w środku? O, moje ulubione smakołyki. Uwielbiam to. No co tak na mnie patrzycie? Monika, twoja kolej. Bardzo się cieszę. Gdzie jest moja opaska na oczy? Założę ją. Trzeba się najpierw nastawić. Co ona robi? Jedno precyzyjne i pewne uderzenie. A, i to bolało. No koniec. Trzymaj się, koniku. Właśnie tak, a masz. A masz. O, co tam mamy? A oto i moja nagroda. Co za pyszności. Uwielbiam to. Super dobra robota. Wysypię wszystko do końca. O tak, jakie to jest pyszne. Jestem zadowolona. O, Monika, twoje zęby zrobiły się tęczowe. Super. No, Wendy, tylko ty zostałaś. Najpierw opaska. Dobra, jestem gotowa. A! O tak, a masz, a masz. Wow, tu jest całe morze smakołyków. To jak spełnienie marzeń. Po prostu pływam w Skittlesach. Ej, Wendy, musimy poważnie pogadać. Wow, jak ona ma dużo Skittlesów. Wystarczy dla każdego. Świetny challenge. To kola? Czemu taka mała? Ja mam więcej szczęścia. Wow! Co za ogromna butelka! I cała moja! Nie mogę uwierzyć w swoje szczęście. O, Miley, spójrz na tę kolę! To prawda, jest malutka, ale na pewno jest pyszna. Tylko za nic nie mogę jej wycisnąć. O tak! Jakie to jest dobre! Kontynuujcie, ja skończyłam. Jestem gotowy na wyżerkę. Ej, czemu ta galaretka nie wyłazi? No dalej! Mm, dobra, nie idzie. No to zaraz coś wymyślę. Mam tu specjalne narzędzie.
A, od razu lepiej. Mmm, jakie to pyszne. Ach, warto było się postarać. Miley, teraz ty. Super! Bez problemu uporam się z tą ogromną porcją. O, nie wiedziałem, że Miley jest taka silna. O rany! No dalej! No dalej! Udało się! O, to było mocne! Widzieliście? Dałam radę. Teraz sobie zjem. Ojej! Co za kwasota! Aj! Nie dam rady tego jeść. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Nawet nie chciałam. Wow! Hurra! Mam sporą paczkę chipsów. Takie małe opakowanie! Liczyłem na więcej. No cóż, lepsze to niż nic. Mmm, jakie pyszne chipsy! Aż nie mogę się oderwać. Ach, jak smacznie chrupią. Co, już wszystko zjadłem? Świetna bransoletka! Okej, moja kolej, spróbujmy. Mmm, jakie pyszne! Wow, Miley ma taką ogromną paczkę! Ja też chcę. Ona ma tak dużo, a ja miałem tak mało. Trzymaj się, trzymaj się! Co? Stój! Oddawaj moje chipsy! Jak mogłeś je ukraść? Oddawaj, bo... Czekaj. Chciałem ci tylko coś pokazać. Co tam masz? Wideo? To ciekawe. Chłopak na filmiku mówi, że pod spodem paczki jest sos? Pilnie trzeba to sprawdzić. No, no, spójrz! Odwracamy? Oto i sos! Mówiłem ci, a ty byłaś na mnie zła. No, jesteś taki mądry. Częstuj się. Dzięki. A ty spójrz tutaj. Co za ogromne opakowanie. Nie mogę z niego wydostać chipsów. A dobra, położę je na boku, mogłam od razu tak zrobić. Tak jest o wiele łatwiej. Te chipsy są pyszne.
Chwila. A gdzie one się podziały? Na drugim końcu brakuje dna. Ej, co wy wyprawiacie? Czy oni naprawdę zjadają moje chipsy? Zaraz im pokażę. Nie, nie trzeba! Macie przechlapane, to były moje chipsy! Wygląda na to, że tym razem nic nie dostałam. A ja mam pysznego burgera. Jak się cieszę! To ja mam prawdziwe szczęście. Nigdy nie widziałem tak wielkich burgerów. Och, co za zapach. Mój pyszny, mój mięciutki, mój kochany. Quentin, Quentin! A, no tak, zobaczmy, co jest w środku. Jaka ciężka bułka. No dalej, dasz radę. Jeszcze trochę. A, co jest? To straszne! O nie! Pomocy! A, to był sen? To był sen. Uff. Zobaczmy, co jest w środku burgera. Chociaż troszkę się boję. Chyba nic niezwykłego. A, kotlet jest super. Nie mogę uwierzyć, że nic nie dostałam. Sprawdzę stół za pomocą moich specjalnych okularów. Co my tu mamy? Mikroburger! Widzę go. Zaraz spróbuję. Pyszny, ale bardzo mało. Miley, chcesz spróbować? Nie, dzięki. Mam swojego burgera. I zaraz go spróbuję. Dodam keczupu, żeby było smaczniej. Chcę go spróbować. Może uda mi się odłamać kawałek. Nie uda ci się. Zjadłaś już swojego burgera. Teraz moja kolej. Dodam jeszcze sosu serowego. Emily, mam cię już dosyć. A masz. Nigdy więcej nie będziesz brać cudzego jedzenia. Dobrze ci tak. No, w końcu zostaliśmy sam na sam. Mój pyszniutki burger. Co za wyżerka. Fu, to obrzydliwe. Aż straciłam apetyt, patrząc na ciebie. Ojej, zaraz się przewrócę. Wydaje mi się, że troszkę się przejadłem.